Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie wbijemy 25 tysięcy pucharków. Jak widzicie, aktualnie brakuje mi 26 pucharków, więc bardzo mało. No i zaraz sobie wbijemy, jest to 4 giereczki na Gemgrabie. Oczywiście będę tutaj grał z randomami, ale jeszcze zapraszam was do klanu. Przyjmujemy od 18 800 aktualnie, a brakuje nam już naprawdę niewiele do 2 milionów puch klanowych, więc no niedużo brakuje, więc wbijajcie, oczywiście subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, ponieważ brakuje nam już mniej niż 2000 subskrypcji do 100 tysięcy, więc bardzo fajnie to idzie i bardzo szybko i mam nadzieję, że no maksymalnie tydzień i uda nam się dobić to, więc no jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie, a ja teraz się już skupię, ponieważ gram tutaj z randomami, a z randomami oczywiście nie jest łatwo grać, chociaż sporo osób pewnie też napisze, no dobra, ale czemu nie grasz z teamem, tylko z randomami? Więc odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, chcę sobie przetestować underdoga, może uda mi się też dzisiaj pokazać, bo dosyć często go trafiam. Przy okazji, jak go trafię, to też wytłumaczę, o co w nim chodzi, bo dużo osób, naprawdę masa osób mi pisało pod postem, co to jest underdog, jak to działa i tak dalej, więc no postaram się to wytłumaczyć. I oczywiście no mam te 25 tysięcy, może nie jest to jakiś mega duży wynik, chciałbym wbić z 28 tysięcy, wtedy byłbym usatysfakcjonowany, ale mimo tego jest to 25 tysięcy pucharków z randomami, więc tak jak mówię, dlatego sprawia mi to jakby większą radość, bardziej się z tego cieszę, że wbiłem 25 tysięcy pucharków z randomami niż właśnie z tutaj swoim teamem, dlatego po prostu gram z randomami. No i mamy pierwszą gierkę, która już dobiega końca. Udało mi się tutaj wygrać. Ja za każdym razem sobie będę wracał do lobby, ponieważ jak daję play again, to nie ma szans, żeby po prostu mieć underdoga. Dlatego wracamy do lobby, klikamy znowu ready. No i brakuje nam jedynie 3 giereczek, aby po prostu wbić 25 tysięcy pucharków. No i myślę, że to już jest spoko wynik, lecz chciałbym wbić 28. Może 26 jeszcze zdążę w tym sezonie, chociaż nie wiem, raczej nie. Więc no 26, spodziewajcie się takiego odcinku w kolejnym sezonie. Jutro nie wiem, czy będzie odcinek, może uda mi się jeszcze jakiś odcinek nagrać i dla was wrzucić. Na pewno będzie odcinek w poniedziałek. Teraz było naprawdę masa filmów, praktycznie chyba 10 filmów pod rząd było codziennie, więc bardzo fajnie. Bardzo fajnie też, że sporo osób oglądało te filmy, bardzo się z tego cieszę. No i dobra, już nie będę teraz cały czas tak gadał, tylko <laughs> będę grał, bo nie chcę tego przegrać.
Gramy tutaj na Karla z Nitą. Nita jest bardzo spoko na tą mapę. Ta mapa też kiedyś już była, potem została usunięta i znowu jest w gierce, więc mega mi się to podoba, ponieważ sporo mapek starych wróciło, a bardzo lubiłem na tych mapkach grać. I tutaj przeważnie właśnie grałem Nita, Penny, Rosa, więc no też tak fajnie jakby, że wbijam tą Penny, te 25 tysięcy pucharków, a kiedyś też grałem tą Penny. Nawet nie wiem, czy nie ma odcinka, jak grałem na tej mapce Penny. Jeśli pamiętacie taki odcinek, to możecie napisać w komentarzach. I okej, mamy już 10 gemów, musimy teraz cofnąć. Ta Piper mnie tutaj ładnie trafiła. Ja mam też 4 gemy, więc też nie mogę się dać tutaj oczywiście zabić. Każdy z nas ma gemy, więc nikt nie może dać się zabić. Mamy tutaj Karla, który ma ulta, ale chyba nie O kurde, udało im się zabić Daryla, zbieramy to, mamy 9, ale tu jest jeden gem, Rosa zebrała bardzo ładnie. Mamy już odliczanie. No i teraz wystarczy przeczekać te 12 sekund i będziemy po prostu już mieli winka. I zabraknie nam jedynie dwóch gierek, więc zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. No myślę, że tutaj już nam się nie uda ich zabić. Okej, no nie udało im się, bardzo ładnie. No i super. Ile mamy teraz pucharków już? 772 na Penny, więc sobie dobiję 800 po odcinku. I 10 pucharków brakuje, 10 pucharków, więc bardzo spoko. Okej. No i czekamy, aż się giereczka odpali. Super. Okej, zaczynamy giereczkę. Gram tutaj z Brockiem oraz Darylem. No zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. No i lecimy. Kogo będę tutaj miał? Piperkę na środku. Może być ciężko. Tam ma Jackie Brock, więc też może mu być ciężko. Ale myślę, że sobie poradzimy. Dobra, bardzo ładnie nam tutaj idzie jak na razie. Opanowałem środek, więc będę mógł zbierać gemy. I tej Piperce będzie raczej ciężko mnie tutaj podejść. Ta Jackie tylko jedynie co to mi przeszkadza. Szkoda, że Daryl nie idzie na Jackie, tylko Brock musi na nią iść. Ja rzucam Mortara. No i teraz Piperkę muszę skontrować, żeby mieć znowu przejęty środek. Ta Jackie też tutaj podchodzi i ona jest niebezpieczna. Ale dobra, Piperka dostanie, nie dostała, kurde. Ciężko jest, jeszcze ta Jackie tutaj od dołu mnie wkurza. Chyba padnę. Ajajaj. Nie udało mi się uciec, ale fart. Ale fart, dobra, Brock zabił bardzo ładnie. No i będziemy mieli 8 gemów, jak go zbiorę. Mamy. Rzuciłem sobie mortara przed siebie, żeby ta Piperka nie mogła mnie trafiać, tylko trafiać mortara. Dobra, 9 gemów. Trzeba zabić Jackie bardzo ładnie. No i jednego gema muszę sobie zebrać, tylko się uleczę chwilkę, bo ta Piperka mnie trafiła. Okej, mam gema. Jeszcze jednego by mi pasowało wziąć. Tylko ta Jackie tam szła, więc wolałem się cofnąć. Ajajaj, niech on skontruje tą Jackie.
Bo jak ona do mnie podejdzie, to ja oczywiście leżę. Dobra, Spike. No, dawać, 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 Brock. Przeżył, dobra, bardzo ładnie udało się wygrać. Brakuje dwóch pucharków, brakuje mi jedynie dwóch pucharków. Znowu mi brakuje bardzo mało pucharków do kolejnego osiągnięcia, można powiedzieć, bo jak było wbiłem 23 tysiące, jeśli dobrze pamiętam, to chyba też brakowało jednego. Jak wbiłem 250 level, to też brakowało jednego expa, teraz brakuje dwóch pucharków. No dosyć często właśnie mi brakuje tak malutko czegoś, więc no coś mnie prześle. O, mamy underdoga! Dobra, super, to wam mogę teraz opowiedzieć, jak to działa. Więc underdog trafia się, jeżeli w waszej drużynie jakaś postać ma o 200 pucharków mniej od was. Czyli na przykład jak ja mam teraz 780 na mojej peny, to albo w moim teamie ten 8-bit, albo właśnie Jessie ma 200 pucharków mniej ode mnie, czyli musi mieć minimum 579. Wtedy właśnie my mamy underdoga i jeżeli wygramy z taką osobą, co ma mniej pucharków, dostaniemy wtedy 12 pucharków, a jeżeli przegramy, dostaniemy jedynie minus 5, ale to jest na moich pucharkach, u was może się to zmieniać. Na pewno za przegraną jest plus 3 pucharki underdoga, taka rekompensata, czyli jak ja mam minus 8, dostanę plus 3, to jest minus 5, a jeżeli wygram, to dostanę plus 8, plus jeszcze 4, więc dostanę plus 12. I tak to właśnie działa. Jest jeszcze drugi przypadek, w którym jeżeli gracie na team przeciwny, w którym jest ktoś, co ma o 200 pucharków więcej od was, nie wiem, czy to o jedną osobę, czy o cały team działa, to wtedy również macie tego underdoga, ale jeszcze z takim przypadkiem się nie spotkałem. No i tutaj niestety przegram, ale jak zobaczycie, już za chwileczkę będę miał tą rekompensatę 3 pucharków za to, że właśnie ten 8-bit miał 507 pucharków. Zobaczcie, minus 8 plus 3, czyli w sumie dostaję minus 5. No i teraz zagramy sobie już ostatnią giereczkę, więc myślę, że teraz uda nam się to wbić lub jeszcze jednej gierki zabraknie. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Ja pójdę na środeczek, Piperka chce też iść na środek, więc ja ewentualnie mogę iść tutaj na bok, tylko że jest Emz. Emz nie lubię za bardzo grać na nią. No zobaczymy, czy w końcu ta Piperka pójdzie. Ja padłem, no to dobra, niech ta Piperka sobie siedzi na środku. Ja pójdę na prawą lub lewą stronę, zobaczymy. Ale aha, no w końcu nie wiem, czy ta Piperka idzie na tą prawą stronę, czy ja mam iść, więc <laughs> będziemy we dwójkę na tym środku. A niech ta Emz sobie tam siedzi i nic nie robi. Jest Leon. Leon może bardzo łatwo podjechać naszą Piperkę i ją zabić, przez to będą mieli wszystkie gemy. Teraz na przykład taki Leon mógłby mnie podjechać.
Ale chyba nie pomyślał o tym i nie zrobił tego, więc no strata dla nich. Dostał teraz mocnego strzała od Piperki. Ja tutaj biję tą Ems. Idzie sobie Tara, która pewnie padnie. Ja rzucam Mortara, więc bardzo dobrze idzie. Tutaj Ems dostaje mocno. Ja muszę jeszcze ją nie, nie trafiłem najgorzej. Ale Rosa dobija bardzo ładnie. Leon, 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 dobra, bardzo ładnie. No i ona musi cofnąć, ta nasza Rosa. Tutaj bardzo ładnie zabiłem Tarę. Super, 10 gemów mamy. No i to będzie chyba gierka, w której wbije 25 tysięcy pucharków. Chyba się to uda. Zobaczymy. Okej. No nie no, padła serio. Leon nam zabrał, no najgorzej. Nienawidzę, jak taki Leon właśnie na niewidce podchodzi i wam zabiera gemy albo was zabija. To jest najgorsze, co może być. Ale dobra, udało mi się zabić Tarę. Mamy 7 gemów, oni mają 7, mamy już 8, mamy już 9 i tam została zabita Ems. Okej. Ta Tara ma 1, trafiłem ją, zabiłem ją. Bardzo ładnie, mamy 10 i tylko Leon, żeby tu nie podszedł. Okej, ale raczej nie podejdzie, bo nie ma też niewidki, przynajmniej nie widziałem, żeby miał. Okej, Ems dostała raz, Ems dostała dwa razy, Ems dostała trzy razy, leży Ems, 3 sekundy, 2, 1, 0 i mamy, wbiłem 25 tysięcy pucharków z randomami, ale kozak. Super, udało się, 783, więc zaraz po odcinku sobie ją dobiję na 800. Mamy 25 tysięcy pucharków, pięknie to wygląda. Jeszcze teraz wam pokażę moje statystyki. Oto one, możecie sobie zatrzymać, zobaczyć, jak tam to wygląda. Oraz jeszcze wam pokażę wszystkie moje postacie, jak aktualnie wygląda. Tutaj mamy 3 postacie, 6 postaci, 9 postaci, 10 postaci na 800, więc bardzo ładnie. Penny zaraz sobie dobiję, więc będzie 11. No a reszta jest wszystko dobite na 700 pucharków. Wszystko ma tutaj star powery, więc bardzo ładnie. Nawet Jackie już mam. Jeszcze gadżety jedynie mi brakują. No i sprawdźmy jeszcze sobie lokalnie 25 miejsce, więc też spoko. No i super, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. A to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć!